Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale. Dziś poruszymy temat, który wzbudza sporo emocji i coraz częściej pojawia się w debacie publicznej. Nie przedłużając, przejdźmy do sedna. Jak myślicie, dlaczego mówi się, że młodzi ludzie nie chcą pracować? Czy to prawda? Czy może jedynie wygodna narracja? A może sami spotkaliście się z takimi opiniami wśród znajomych, rodziny lub współpracowników? Stopa bezrobocia w tej grupie wiekowej jest najniższa od dziesięcioleci. To oczywiście efekt dobrej sytuacji gospodarczej kraju, ale także konieczności dostosowania się do nowych realiów. Jakich realiów, zapytacie? No, wszyscy wiemy, że czas prosperity i stabilności dobiegł końca. Inflacja, globalne kryzysy oraz napięcia geopolityczne odcisnęły swoje piętno na polskiej gospodarce. Od kilku lat nieustannie odczuwamy rosnące koszty życia. W takiej sytuacji młode osoby z powodów finansowych często nie mają innego wyjścia. Muszą podjąć pracę. A jak wiadomo, potrzeba bywa najlepszą motywacją do zatrudnienia. Wszystko zaczęło się niewinnie. Od pojawienia się wirusa, który doprowadził do zamknięcia wielu lokali gastronomicznych i innych placówek. Pamiętamy magiczny rok dwa tysiące dwudziesty i to, jak wyglądało wtedy życie. Niestety, dla wielu Polaków był to okres utraty jedynego źródła dochodu, a znalezienie nowej pracy graniczyło z cudem. Jak to wyglądało, zapytacie? Rok dwa tysiące dwudziesty okazał się wyjątkowo trudnym okresem dla Polaków. Był to jedyny rok od dawna, w którym zatrudnienie w Polsce tak drastycznie spadło. Jak wyglądało zatrudnienie młodych w przeszłości? Niestety, oszacowanie jest bardzo trudne. Porównanie aktywności zawodowej młodych osób na przestrzeni dekad komplikuje ograniczona dostępność szczegółowych danych z lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych oraz oczywiście zmieniające się metodologie badawczej. Niemniej jednak dostępne informacje pozwalają zarysować ogólne trendy. Przed tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym rokiem w P R L formalnie nie uznano istnienia bezrobocia, więc nie prowadzono statystyk w dzisiejszym rozumieniu tego zjawiska. G U S już wtedy gromadził dane statystyczne, jednak wskaźniki bezrobocia nie były publikowane. Od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym dane o liczbie zarejestrowanych bezrobotnych zaczęto zbierać przez Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej. Ciekawa nazwa. Obecnie Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej, za pośrednictwem powiatowych urzędów pracy. Niestety, te dane nie pozwalają dokładnie oszacować aktywności zawodowej osób młodych, gdyż statystyki obejmują całą populację, a jedynie na ich podstawie można wyciągać wnioski o trendach w gospodarce. W naszych analizach posłużymy się danymi G U S, w szczególności wskaźnikiem stopy bezrobocia rejestrowanego. Warto jednak pamiętać, że ten wskaźnik jest dosyć taki nieprecyzyjny, ponieważ obejmuje tylko osoby, które oficjalnie zgłosiły się jako bezrobotne.
To może pomijać zjawisko tak zwanego bezrobocia ukrytego. Jak sami widzicie, okres wyłamania się spod epoki P R L nie przebiegł łatwo i trudno mówić o stabilnej sytuacji. Bezrobocie sięgające nawet dwudziestu procent nie jest dobrym znakiem, zwłaszcza dla osób młodych, które bez doświadczenia miały jeszcze trudniejsze wejście na rynek pracy. Dopiero rok dwa tysiące piętnasty przyniósł lepsze perspektywy dla nowych pokoleń. Statystyki jasno pokazują tendencję spadkową bezrobocia, w tym także wśród osób młodych. Obecnie bezrobocie we wszystkich grupach wiekowych wynosi około pięć procent, co patrząc w kontekście historycznym jest naprawdę dobrym wynikiem. Wiemy, jak sytuacja wyglądała dla całej populacji na przestrzeni dziesięcioleci, ale jednak jesteśmy tutaj, żeby porozmawiać na temat osób młodych. Więc w końcu jak to z nimi jest? W przypadku poznania chęci badanych osób posłużymy się wskaźnikiem aktywności zawodowej ludzi w wieku piętnastu do dwudziestu czterech lat. Jest to najbardziej miarodajny wskaźnik, ponieważ obejmuje całą pulę osób spełniających warunek wiekowy, wykluczając oczywiście zjawisko bezrobocia ukrytego. Warto przyjrzeć się statystykom z innych krajów Unii Europejskiej, żeby mieć lepsze porównanie. Na podstawie opinii i ekspertyz powstał dokument dla Biura Analiz Dokumentacji i Korespondencji w Kancelarii Senatu, na którego fragmenty się powołamy. Jak sami widzicie, Polska nie wypada korzystnie na tle innych krajów europejskich. Średni wskaźnik aktywności zawodowej w Polsce wynosi około trzydziestu trzech procent. Tutaj oczywiście mówimy o osobach młodych, no i to jest właśnie tendencja wzrostowa, pomijając oczywiście rok dwa tysiące dwudziesty z wiadomych względów. Podczas gdy na przykład w takiej Holandii ten wskaźnik sięga niemal siedemdziesięciu procent. Ale zaraz, zaraz. Skąd nagle takie różnice? Doszedłem do kilku trafnych wniosków w tej sprawie. W Polsce przede wszystkim praktycznie nie występuje młodzież pracująca w wieku piętnastu do dziewiętnastu lat, podczas gdy na przykład w takiej Holandii jest to bardziej powszechne. Tutaj jakby nie będziemy wchodzić w szczegóły, prawdopodobnie to są po prostu różnice wychowania, e, przez państwo i przez rodziców. Mm, Kolejnym takim wnioskiem moim jest, że duży odsetek młodych osób kontynuuje naukę na studiach, oczywiście tutaj mówimy o Polsce, co naturalnie obniża wskaźnik aktywności zawodowej. W Polsce dalej jest bardzo popularny trend, że tak naprawdę studia dają przyszłość, więc większość osób, które kończy swoją edukację w liceum czy też technikum, i tak wybiera się na studia. Brakuje również w Polsce elastycznych form zatrudnienia i programów stażowych, co utrudnia młodym zdobycie pierwszego doświadczenia zawodowego. No tutaj zawsze mieliśmy z tym problemy, teraz jest niedużo lepiej. Istnieje także grupa młodych, która ani nie kształci się, ani nie zaczyna pracy, pozostając na utrzymaniu rodziców. Kolejne potwierdzenie takich danych znajdziemy na stronie rządowej gov kropka p l.
Znalazłem artykuł, gdzie wskazane jest, że bezrobocie wśród młodych osób spada, choć nadal pozostaje na wyższym poziomie niż średnia dla całej populacji. Jak wygląda sytuacja wśród młodych ludzi? Stopa bezrobocia wśród osób do dwudziestego piątego roku życia w Polsce spadła z jedenastu przecinek siedem procent w październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku do dziesięciu przecinek ośmiu procent w październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Tutaj kolejnym ciekawym wskaźnikiem jest odsetek osób N I T w grupie wiekowej piętnaście do dwudziestu dziewięciu lat, czyli osób nie biorących udziału w edukacji, zatrudnieniu ani szkoleniach, stanowiących najtrudniejszy przypadek młodego pracownika. Zazwyczaj odnosi się do osób, które nie podejmują odpowiedzialności za swoje życie, naprawdę pozostając utrzymywanymi ze źródeł zewnętrznych, no tutaj na przykład rodziców. Jak wygląda statystyka dotycząca takich osób w Polsce? Wskaźnik N I T w naszym kraju pokrywa się średnią europejską. Wartości oscylowały wokół szesnastu procent, a w dwa tysiące dwudziestym roku spadły do dwunastu procent. Choć na pierwszy rzut oka te procenty mogą wydawać się akceptowalne. Warto zauważyć, że oznaczają one, iż praktycznie co ósma osoba w tym szerokim przedziale wiekowym nie podejmuje żadnych działań, które przyczyniałyby się do jej rozwoju zawodowego lub edukacyjnego. To jest zdecydowanie niepokojącym i na pewno negatywnym sygnałem. Ale dobra, skąd nagle pojawił się taki problem? Dlaczego są osoby, które w ogóle nie chcą się rozwijać? Czy to jest tylko ich wina? Moim zdaniem niekoniecznie. Tak jak wspomniałem, młodzi ludzie muszą pracować, bo zmusza ich do tego sytuacja ekonomiczna. Podobnie jak każdego typowego obywatela. Jednak spotkałem się z opiniami osób, które twierdzą, że bieda jest lepszym rozwiązaniem niż, cytując, tyranie przez całe życie. Zrozumiałem wtedy głębszy sens tych słów. Nikt nie chce spędzić całego życia w pracy tylko po to, by na końcu zostać pozostawionym samemu sobie. Czy nie znamy przypadków z naszego otoczenia, gdzie rodzice czy dziadkowie pracowali nieustannie, a mimo to nie doświadczyli godnego życia na emeryturze? Oczywiście, mowa o tych, którzy w ogóle się jej doczekali. Czy możemy zatem winić młodych, którzy widząc błędy swoich rodziców nie chcą podążać tą samą bezmyślną drogą? Drogą, która świetnie ilustruje metafora wyścigu szczurów. Wyprzedzasz jednego, potem kolejnego i jeszcze kilku, tylko po to, by odkryć, że przed tobą są setki innych, a za nimi, zgadliście, kolejne tysiące. Wszystko to w imię pieniędzy i statusu. Zaczyna się niewinnie, a kończysz, budząc się z poczuciem zmarnowanego życia. Marzenia?
Nie było czasu na ich realizację. Związek? Trudno, skoro nawet nie masz czasu, by spotkać się z ludźmi. Zdrowie? Nigdy nie miało priorytetu. Ważniejszy był projekt albo prośba szefa, by zostać dłużej w pracy. Czy to wszystko nie brzmi znajomo? Nic dziwnego. Każdy z nas przechodzi powoli przez ten proces. Zrozumienie siebie nie jest wcale takie proste, jakby mogło się wydawać. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że każdy wewnętrznie czuje ten ciężar, ale niewielu potrafi wyrwać się z tej pętli. Nawet najmniejsze odchylenie od tak zwanego produktywnego dnia wywołuje wyrzuty sumienia. Oczywiście, można powiedzieć, trzeba pracować, by na starość wreszcie odpocząć. Ale tutaj pojawia się największy problem. Już dziś starszym osobom trudno utrzymać się z emerytury, a w przypadku młodych emerytura może w ogóle nie istnieć. Nie wierzę, że ZUS będzie wypłacalny przy stale pogarszającej się demografii. To jest niemożliwe, po prostu się nie uda. Kiedy młoda osoba spojrzy na tę sytuację, zapyta, po co mi to wszystko? Trudno znaleźć równowagę w życiu, gdy cały świat wokół zaczyna stawać na głowie. Sami widzimy, że świat wszedł moment, gdzie zmiany będą nieustannie przyspieszać. Wszystko to doprowadza nas do jednego wniosku. Nadzieja umiera wśród młodych ludzi w zastraszającym tempie. Przemiany, które obserwujemy, być może są już nieodwracalne. Młodzi tracą sens w tym, co robią. Wystarczy przyjrzeć się uważnie otaczającemu nas światu, aby zobaczyć, jak to wygląda. Szalona polityka, rosnące koszty życia, brak możliwości zdobycia własnego mieszkania, przebodźcowanie oraz ogromna presja zarówno ze strony społeczeństwa, jak i rodziny sprawiają, że młody człowiek czuje się zagubiony. Nie wie, czego chce. Nie potrafi wyobrazić sobie przyszłości, coraz bardziej się poddaje i zaczyna wierzyć, że nic więcej go nie czeka. Sytuacja jest na tyle dramatyczna, że świat, jaki znamy, się pogubił. Dawne wartości przestały mieć znaczenie, a wolność jednostki, samorozwój i praca nad sobą przestały być priorytetem. Wszystko musi być zrobione szybko, tanio i w taki sposób, by można było zarobić pieniądze przy jak najmniejszych kosztach. Dlaczego nikt z krytykujących nie zauważa, że to, co było możliwe kilkanaście lat temu, obecnie staje się nieosiągalne? Społeczeństwa są kontrolowane jak nigdy dotąd. Poprzez masowe media, poprzez antagonizowanie społeczeństw. I nagle gdzieś słyszysz takie argumenty w tłumie jak przecież tamci kradli więcej.
Poprzez ukazywanie wypaczonej rzeczywistości i poprzez brak nauki krytycznego myślenia. Każdy z nas prawdziwie wewnętrznie pragnie się zatrzymać, zwolnić, ale nie może, bo jesteśmy tylko trybikami, które mają za zadanie sprawić, żeby bogaci pozostali bogaci i uprzywilejowani. Wiem, jakie kontrargumenty mogą paść. Kiedyś przecież było trudniej. Człowiek musiał radzić sobie sam, a ludzie zdawali się być silniejsi. Nie da się tego porównać w żaden mierzalny sposób. Nie udowodnimy tego, nie wiemy. Nie posiadamy takiej wiedzy. W przeszłości jedyną rzeczą, która interesowała statystycznego nastolatka, było jego podwórko i znajomi. Dzisiaj takie podejście jest nierealne i niemożliwe z uwagi na narzucone wymagania. Świat po prostu zwariował. Trzeba przyznać, że dzisiejszy młody człowiek musi biec kilkukrotnie szybciej, ponieważ ten nasz kochany świat coraz bardziej przyspiesza i niestety nie czeka na słabszych. Szczerze? Poniekąd rozumiem osoby młode. Sam mam problemy, żeby czasami wstać, się zmobilizować, żeby zrozumieć, że ten dzień ma jakikolwiek sens, że kolejny dzień po prostu walki ma sens. Jednak ja jestem w stanie sobie z tym poradzić. Nie dziwię się, że osoby młode, które nie mają tak naprawdę żadnego bardzo często podparcia, mają problem, żeby odnaleźć się w tym szalonym świecie. Wszystkie media, które miały nas wspierać w tym, okazało się, że niestety tego nie robią. Internet, który miał nam dać wiedzę, który miał nam pozwolić być bardziej samoświadomymi, spowodował, że tak naprawdę wysysa z nas najcenniejsze minuty i godziny życia. TikTok, Instagramy, Facebooki, wszystkie media. Wszystko po prostu dąży do jednego, żeby jak najbardziej się uzależnić, żeby doprowadzić do tego, że jedyne, o czym będziesz myśleć po dniu pracy, to po prostu położyć się z telefonem w ręku i nic więcej nie zrobić. Jak takie osoby, które widzą codziennie perfekcyjne życie osób, które tak naprawdę nie wyglądają, bo influencerzy nigdy nie będą mieli takich żyć, to jak takie osoby młode mogą po prostu wchodzić w swoim szarym, zwykłym życiu i cieszyć się tym, co mają? Sami się zastanówcie, jak im może być ciężko. W przeszłości tego nie było. W przeszłości nie mieli świadomości innego stopnia życia. Takie życie nie istnieje, jak jest w internecie. Dzięki wam serdecznie za wysłuchanie i do następnego.